Idę jakimiś lochami. Nie wiem, co to jest, nie wiem, gdzie idę, ale nikt tu nie chodzi. Jesteśmy w zamku na szczycie góry w miejscowości Gijrokastra w Albanii. Powiem wam, że robi wrażenie. Cicho, jest jakieś okienko. O, nie wiem, gdzie tam jest podłoga. Idziemy dalej. Jest strasznie. Tu okienko takie malutkie, chyba tylko żeby powietrze wlatywało. A tak nie ma nigdzie niczego. To są chyba jakieś lochy, co tutaj trzymali więźniów. Jest drugie okienko, ale dalej nie widać żadnej podłogi. Idźmy dalej. No powiem wam, mega. Trzecie okienko to chyba cały czas ta sama komnata. Ale idziemy dalej. Małe okienko. Schody. Zobaczymy, co tam jest. Oho, jest wejście tutaj. Jest tu wejście, uwaga. Ło, jak tu jest zimno. Jak tu jest ciemno. To jest jakaś masakra. To są te okienka. A tutaj robi wrażenie. Powiem wam, robi wrażenie. To jest więźnie, więzienie, przepraszam, dla więźniów. Trzeba patrzeć pod nogi, bo nie wiemy, gdzie idziemy. Dobra, wychodzimy stąd. Lepiej. Tam czeka cała rodzina na mnie. A ja nie jestem ubezpieczony. Nie będę z tego mieli nic. Przecież. Idziemy, wychodzimy. Wejście też jest konkretne takie. Powiem wam. Tak to wygląda. Wejście. Tam jest kolejne, ale tam już jest wszystko pozawalane. No, dobra. Daliśmy radę.